Dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami o tym, co mam na głowie, oraz o tym głosowaniu, o tych statystykach, które wstawiłam na Instastory. I powiem Wam, że nie widziałam jeszcze do dnia wczorajszego, dzisiejszego na moim Instagramie aż takiego zaangażowania na głosowaniu. Głosowało bardzo i nadal głosuje, bo jeszcze nie minęło tam 24 godziny, nadal głosuje strasznie dużo ludzi. I podoba mi się to, że nawet nie jest jakoś super... To nawet nie idzie w stronę tego, że ludzie głosują, że jest super, tylko idzie w stronę tego, że ludzie głosują, że jest niefajnie. I to mi się tak bardzo podoba. To mi się tak bardzo podoba. Po pierwsze zdziwiłam, zaskoczyłam sama siebie tym, że spytałam o to ludzi. Czuję się w tej fryzurze tak dobrze, że jest mi obojętnie, że ludzie myślą, że jest niefajnie. To jest zarąbiste, to jest zarąbiste. Krytyka zawsze powoduje takie stany depresyjne, może depresyjne to głośno powiedziane, bardziej powoduje smutek, powoduje zastanawianie się, a czy ja dobrze zrobiłam. Ale w tym przypadku nie mam czegoś takiego. Po pierwsze, cieszę się, że tak dużo ludzi w ogóle głosuje, że to oznacza tylko jedno, że na nich to zrobiło wrażenie. Albo mocno negatywne, albo mocno pozytywne. I to mi się bardzo podoba. <laughs> Ja zrobiłam to wczoraj, 24 grudnia. Ja nie wiem, kiedy ja wstawię ten filmik, dlatego Wam mówię datę. Chociaż nie wiem, po co Wam ta data jest potrzebna. <laughs> Ja chciałam nagrać filmik, jak ja to robię, że idę do fryzjera, że ja też sobie tam pofarbowałam brwi, chociaż tego nie robię na co dzień i w ogóle nie robię, robiłam to ostatni raz 3 lata temu. I chciałam nagrać o tym film, chciałam nagrać film, który by się nazywał Czym jest wolność? <laughs> I w tym filmie bym opowiadała o wolności wyboru, że możemy wybierać, że możemy wybierać wszystko. Możemy wybierać, możemy wyglądać tak, jak chcemy, możemy głosować na kogo chcemy, możemy spotykać się z kim chcemy, możemy robić co chcemy i to, że mamy ten wybór, oznacza to, że jesteśmy wolni. To się bardzo odczuwa w Polsce, coraz bardziej odczuwam ja to w Polsce, jak wracam do domu na Białoruś i widzę, co tutaj się dzieje. To porównanie. Wiem, że Polska jeszcze No nie jest tak rozwinięte jak, nie wiem, Niemcy, Holandia, nie mówię już o Stanach Zjednoczonych, ale jest lepiej niż <laughs> tutaj na Białorusi to na pewno. Teraz znajduję się u siebie w domu, u siebie w pokoju, jeżeli tak można powiedzieć, dziecięcym. <laughs> Nie, no nie dziecięcym. W sumie przeprowadziliśmy się tutaj do domu z bloku, jak miałam 14-15 lat, tak mi się wydaje. No i wracając do tego tematu, chciałam nagrać ten film, ale w ogóle nie miałam wczoraj humoru, miałam bardzo zły humor. I ja nie lubię nagrywać filmów, jak ja nie mam humoru, bo to się bardzo odczuwa przez kamerę i nie chcę was zarażać tą negatywną energią, tylko właśnie jak dzisiaj, tą bardziej pozytywną stroną. <laughs> I tak naprawdę może to i dobrze, że nie zrobiłam tego wczoraj, tylko robię to dzisiaj po tym głosowaniu, jak widzę już, jak ludzie reagują i o, to jest super, to jest bardzo fajne. Ja się czuję super w tych włosach i aż tak jeszcze nie miałam krótkich. Chciałam jeszcze krótsze. Ścięłam tak naprawdę całą swoją negatywną energię, cały swój stres, który uzbierałam przez ostatnie miesiące. Przez ostatnie miesiące? Nigdy nie umiem odmieniać tego słowa, przepraszam. Możecie mi napisać w komentarzu, jak będzie przez ostatnie miesięcy? Przez ostatni czas. Przez ostatni czas. Był bardzo stresujący, był bardzo ciężki i poczułam się lżej. Boże, jak ja się czuję teraz dobrze. Naprawdę, jak nowa. Jak nowa, od nowego roku, nowy rok, nowe ja. <laughs> Wy może o tym nie wiecie, może nie każdy wie, ale miałam do 18 roku życia włosy takie do pasa. Ja tu przymknę ten ekranik, bo patrzę cały czas tu, a chcę rozmawiać z wami, moi drodzy. I jak obcięłam sobie te włosy, to poczułam się sobą, poczułam się naprawdę sobą. Zaczęłam cały czas eksperymentować ze swoimi włosami. Już 8 lat chodzę z krótką fryzurą i nie zamierzam się zatrzymywać w eksperymentach, bo to jest coś niesamowitego, naprawdę. Każda fryzura jest inna, zmienia się styl ubrania, zmieniają się poglądy, zmieniam się ja. Powiedziałabym nawet, nazwałabym to rozwojem siebie. Na pewno mam gdzieś zdjęcie z długimi włosami, zaraz wam pokażę. <coughs> O, jakie zdjęcie znalazłam. Zdjęcie, jak miałam chyba 15 lat, tak mi się wydaje. Proszę bardzo, czy mnie poznajecie? To jest profesjonalne zdjęcie, wiecie, nie wyglądałam tak na co dzień, uwierzcie mi. Wyglądałam nie najlepiej. <laughs> Czułam się też nie najlepiej. Zaraz znajdę zdjęcie ze studniówki. Nie, nie, nie ze studniówki, z... Tam koniec liceum. Sekundkę. O, ale poliki miałam. <laughs> O, tu będzie zdjęcie. I tak wyglądałam właśnie do 18 roku życia. To wiecie, jak dorastałam. Wszyscy mieli normalne zdjęcia, ale ja musiałam zapozować właśnie w ten sposób i nie rozumiem dlaczego. Jeszcze nie wie, co na nią czeka w tej Polsce. <laughs> O, mniej więcej tak wyglądałam. To jest 2009 rok. Ja obcięłam włosy w 2012 roku. To jest 2009 rok. Tak wyglądały moje włosy. Do czego ja dążę w tym filmiku właściwie? Do tego, że czuję się dobrze w tym, jak wyglądam. Czuję się dobrze w tym, jak się ubieram. Czuję się dobrze w tym, jak żyję na dzień dzisiejszy. <laughs> Chciałabym życzyć każdemu z Was większe poczucie wolności. Żebyście rozumieli, że nieważne, co kto mówi i co kto myśli dookoła, jeżeli tu czujecie się dobrze, cały świat należy do Was. Gdzie jeszcze mówić o wolności, jak nie przy motorze, <laughs> jak nie przy motocyklu. Ceńmy to, ceńmy to, moi drodzy, ceńmy to, że teraz jest dużo więcej możliwości, teraz jest coraz więcej tej wolności, tolerancji. Ceńmy to, doceniajmy to i zacznijmy to wykorzystywać dla nas, nie dla kogoś, tylko dla samych siebie. Zacznijcie od rozumienia tego, że nie ma znaczenia, co kto myśli dookoła i co kto mówi dookoła. Przestańmy krytykować innych. Tak, oczywiście zawsze będziemy mieć jakieś swoje zdania na dany temat i też nie wszystko nam się podoba, też mi się nie wszystko podoba, ale możemy podejść do tego troszkę inaczej, możemy Przestać krytykować, rozumieć, że to jest inne zdanie, inne życie i tolerować to. Tolerować to, że świat jest tak kolorowy, tak piękny, że <laughs> sztuka się rozwija dzięki temu. Sztuka, kultura, że każdy jest inny. Wyobraźcie sobie, jakby każdy był taki sam, taki sam, taki sam. To była nuda. No nuda. Straszna nuda. Komu to jest potrzebne? No nie?